Piękna mozaika. Kolejny obiekt. Co mamy w środku? A, wspaniale tu jest. Hall. Jakby recepcja. Meblo ścianka. Hu, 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 na bogato. <laughs> Ale okien już nie ma. Są wystawione. I jest folia. Jesteśmy na korytarzu ośrodka, kolejnego ośrodka. Ośrodek dawnych zakładów, które już nie istnieją. Oto jak wyglądał jeden z pokojów. O, oczywiście stoliczek, po prawo jakiś kibelek. No, łóżeczko, ława, resztki po jakichś tam kaloryferach. I to wszystko. Świetna mozaika na ścianie. Zejście do piwnicy. Która to piwnica jest? Kratka ściekowa, zawór oraz no z recepcji ewidentnie przyniesione yy, półeczki. Ale nie ma nic ciekawego. Mijamy tą mozaikę raz jeszcze, jedną z wielu. I wędrujemy sobie na drugie piętro, na pierwsze piętro w sumie. Zobaczyć, co tutaj kryje. Co to jest? To jest styropian? Nie. O, korytarz. Korytarz jak inne pokoiczki. I jakaś tutaj salka. Z wyjściem na pseudobalkon. <laughs> Pseudobalkon. Meblo ścianka. No i to by było na tyle z tego obiektu. Co kryje ten włas?
Uwaga, odsunąć się.
Uuu. Ciepłociąg jakiś chyba to jest, nie? Obiekt chyba stołówki. Posadzka typowa, o, ale to jest hektar. Tak, to jest na sto procent stołówka. Dlaczego? Proszę bardzo, są okienka, a tam jest na pewno kuchnia. Nie znaczy jest, no była kiedyś kuchnia. Wyłącznik główny, wentylacja. Podano do stołu, moi drodzy, podano do stołu. Heh. Zaplecze kuchenne, magazynek.
O, nawet przypadek.
Jest przyprawa jeszcze. Tak to właśnie kiedyś było w tym miejscu. Krzątały się kucharki, gotowały grochówkę dla wojska na przykład. <laughs> Stołóweczka. Wszystko co dobre tam było podawane. Różne smakołyki. No i tutaj pewnie też były tańce. Tak te wszystkie ośrodki żyły. Tak to wszystko życiem tętniło. Kiedyś, bo teraz jak widzicie, nie ma tutaj nic. Idziemy dalej. Co tu mamy dalej? Gabinet lekarski. Co w nim? Czy... O kuźwa, zamknięte? Nie no, przecież on... Jest tutaj okienko. Takie sprytne. Ciekawe na co to. I leżanka. Kurwa, tu przed, przed chwilą Dominik wszedł, gdzie on jest? A tu żeś się schował, głupcze. Gabinet lekarski. Trochę już zapuszczony, ale parę lat temu działał. Przed nami najlepsze. Góralski dworek. Oj, jestem bardzo ciekawy, co jest w środku. Ale tu cuchnie. Hmm, takim zgniłym, zgniłym jajkiem.
Ale schody są na górę, patrz, kręte.
Są schody na górę. No bez jaj, że da się wejść na tą wieżę. Wspaniały ganek. Idąc dalej, idąc dalej, docieramy do sali kominkowej. Gdzie to w tej sali kominkowej oczywiście jest kominek. Proszę bardzo. Kominek jest, jak widać, niepalony od bardzo dawna. Już pewnie nigdy nie będzie w nim palone. Kaflowy. Browary Łódzkie tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt siedem. Wyjście na taras. Zarąbiście dużo pajęczyn. No ale ja się już nie mogę, nie mogę się już doczekać, jak wejdę na górę, na tą wieżę.
No, ale zanim, zanim wejdziesz na górę, to jeszcze piętro zwiedź.
Wchodzimy na wieżę.
Jeszcze na piętrze są rzeczy.
Kręcone schody, bo jak żeby inaczej. O, jeszcze pięterko jest, ale strasznie niskie to piętro. Tak sobie pozwolę sobie zauważyć. Zarąbiście niskie piętro. I zdewastowane. Trzeba patrzeć, po czym się stąpa, ponieważ posadzka nie jest zbyt pewna. Pięknie tu jest. Drewniany dworek. Tutaj był stopień. Okna.
To są schody na.
Wychodzisz tam na balkon i sobie.
Kolejne drzwi. Jakieś wyjście. O kuźwa. Ale spróchniało. Skoro dotarliśmy tak wysoko, to trzeba dojść na samą górę, na tą wieżę. Jak widzę, da się wejść. Schody są. Spróbujemy. Jest i wieża. Czy to jest oby na pewno stabilne?
Uważaj na schody, bo są niezbyt y, stabilne.
A gdzie jest nasz kolega?
Będziemy na szczycie.
Na szczycie siedzi. O kurde. Tu sugeruję pojedynczo iść, a nie w dwójkę.
To niebezpieczne.
Bo jest dość niebezpiecznie. Ty, tu jeszcze wyżej jest. Chyba pierwszy raz w opuszczonych miejscach zdobywamy wieżę. Ale... O kurde, coś mnie wystraszył. O, pod tobą cię chyba podłoga właśnie zarwała.
No, tak.
Ostrożnie. Jest nas chyba tu za dużo trochę, jak na tą...
Dycha jest przegnita.
Ho, ho, deszcz pada to.
Ty no, jesteśmy na wieży. Ludzie, ludzie, zwariowałem.
Widok z wieży.
Jesteśmy na wieży. Pierwszy raz zdobyliśmy wieżę.
To jest lipko.
Okienka. Spróbuj to otworzyć.
A, to, to się zapiekło tylko, nie?
Zapiekło. Tu normalnie
No ale tu masz lipko, nie?
wspaniała sprawa.
No zobacz, tu, tu było tak samo zamykane i miałeś lipko.
Szaleńcy zeszli. Skoro oni przeszli, to ja przejdę. Chyba. Mówicie, żeby się nie strzelać barierki, tak?
Ale się nie trzymać, bo pierdolone.
No, faktycznie da się zejść. Droga ewakuacji. Na górę? Ha! <laughs> Dobre. Genialne. Jest jeszcze piwnica. I jest komin, ale na komin nie będę wchodzić, bo... Kurde, ale tu zimno, drzewo rośnie. Jak tutaj teraz głośniki jakieś? Może jakiś magazynek? Należy iść. Ho, ho! Składzik.
Ja wyjdę.
Magazynek sprzętowy. Cała zastawa kuchenna babci. <laughs> Dużo jakichś tam zabaweczek. Ciąg dalszy zastawy. I multum głośników. Tu musiały być, musiały być dys-, musiały być dyskoteki kiedyś, nie? Jesteśmy w kotłowni. Oczywiście kotła już nie ma. Chyba nie ma. Solidna konstrukcja.
Ty, dobra, tu silnik jest.
To pewnie generator jak silnik, nie?
Nowe.
O eksploracji ciąg dalszy. Pomieszczenie magazynowe. O, puszki po piwie w znacznej <laughs> ilości. Następne pomieszczenie magazynowe. O, drzwi się otwarły same. A, bo tu jest nasz majster. Maestro. Następny obiekt. Tutaj mamy piwnicę.
O, patrz, biuro.
Tutaj mamy biuro. No tak, kraty w oknie. Żeby nic nie wynieśli. <laughs>
Prywatne.
Prywatne.
Mówiłem, że kurwy tutaj mieszkają.
Prywatne. E, administracyjny obiekt. Schodzimy na dół.
Ty, o.
O, o, telewizor stary. O!
Co to jest? Neptun.
Kolejny Neptun, tylko starszego typu. Ślisko, co? To może na komin od razu wejdzie się. Bracia i siostry. I co, są bunkry, czy nie ma? <laughs>
Bunkrów nie ma, ale też jest zajebiście.
No, no złaź ty! No głupek, no głupek. I tak to jest, moi drodzy, na takich wyjściach, na takich urbexach. Ośrodki wczasowe mają to do siebie, że są naprawdę niesamowite. I pomyśleć, że tu parę lat temu ludzie byli szczęśliwi, nie? Sobie tu zdjęcia na pewno robili, w czasy spędzali. Tylko co oni tu robili? Po lesie chodzili?
Opierdalali się. Uprawiali seks i pili alkohol, no co?